Bardzo proszę.
Tak, szanowny panie przewodniczący, Wysoki Sejmiku, szanowni państwo, ja będę głosował przeciwko tej uchwale. Dlaczego? Dlatego, że proszę państwa, tą sprawą zwolnienia pana profesora, nawet nie zwolnienia, tylko zakończenia współpracy szpitala z panem profesorem Gutkowskim zajmowała się zarówno Komisja Zdrowia, jak i Komisja Rewizyjna przez wiele miesięcy. Zajmowaliśmy się tą sprawą przez wiele miesięcy wszyscy, proszę państwa. Komisja Rewizyjna prowadzona przez pana radnego Ślęzaka, nie ma go dzisiaj, był przewodniczącym, wielokrotnie omawiała tą sprawę. Pan przewodniczący zapraszał na komisję rewizyjną bardzo wiele osób i środowisk. Każdy, kto chciał, mógł się wypowiedzieć na ten temat. Każdy. Nikt w to nie ingerował, proszę państwa. Komisja Zdrowia, której przewodniczy pani, pani radna Dorota Łukaszyk, zapraszała kogo chciała, proszę państwa, i Komisja Zdrowia wielokrotnie zajmowała się tym tematem. Wszystko było omawiane podczas wielogodzinnych spotkań. Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, którego ja jestem szefem, niektóre kluby poświęcał, na ten temat poświęcał wiele godzin. Pamiętam kluby, w którym jeszcze spotykaliśmy się, hybryd, spotykaliśmy się online. Trwały po pięć godzin. Proszę Państwa, dziesiątki godzin na ten temat żeśmy poświęcili i żeśmy wszystkie dokumenty, wszystkich świadków, dyrektorów wielokrotnie prze, przepytywali i wielokrotnie przesłuchiwali. Wielokrotnie, proszę Państwa. Jaki jest tego efekt? Powstał raport, tak można powiedzieć, dobrze, powstał raport. Przypomnę, że podczas tworzenia tego raportu, gdzie chciałem przyjść w imieniu marszałka i zadać pytania, czy my dostaniemy wcześniej, zanim ten raport będzie głosowany i czy będziemy mogli się jako zarząd i marszałek do tego odnieść, czy ten raport trafi do szpitala numer jeden, żeby dyrektor się mógł odnieść do tych spraw. Nie tylko profesora Gutkowskiego, wielu innych. Przypomnę Państwu, że zostałem wyproszony z tej komisji i nie zostałem na nią wpuszczony. Ja nie zadałem tych pytań i nie zadał tych, tych pytań nikt więcej. Komisja się odbyła, dyskusja nad raportem się odbyła. Nad, oczywiście nad tym pseudoraportem zagłosował tylko i wyłącznie autor, czyli pan przewodniczący. I powstała wada, która się ciągnie do tej pory. Wada niechęci wyjaśnienia sprawy.
Ja rozumiem te wszystkie odniesienia pana senatora do wartości moralnych, ale ja nie widzę tej czystości intencji, proszę państwa. Bo jeżeli byłaby czystość intencji, to co wam szkodziło, żeby mnie nie wypraszać z tej komisji? Bo co, bo mogłem zadać niewygodne pytania? Ja tego nie rozumiem. Po prostu. Bo z jednej strony odwołujecie się do tej moralności, a z drugiej strony jakaś blokada z drugiej strony i, i, i niepostępowanie zgodnie z tymi zasadami, które sami chcecie przestrzegać. Dlatego, proszę Państwa, że wracamy, dlaczego jestem przeciw? Dlatego, że wrócimy do sprawy. Ja już sobie wyobrażam, oczywiście, nie będzie powołana komisja. Pewno będą przesłuchiwani ci sami lekarze, ci sami dyrektorzy. Dyrektor, który zwalniał pana profesora, już nie pracuje, nie dość, że nie jest dyrektorem, w ogóle nie jest pracownikiem tego szpitala. Będziemy to wszystko odgrzewać i czy będzie z tego efekt? Czy efekt ma na celu wyjaśnienie sprawy, którą żeście państwo wyjaśniali przez dwa lata? Czy efekt jest taki, żeby pan profesor pracował? Ja jestem za tym. Pan marszałek o tym powiedział, że były rozmowy, żeby pan profesor mógł pracować. Ja jestem za tym, za tym, żeby każda wiedza każdego człowieka była wykorzystana. Tak, bo to jest zdobycie wiedzy poprzedzone wieloletnim doświadczeniem, również naukowym, pisaniem prac, tak jak żeśmy tutaj mówiły, nikt, mówili, nikt tego nie kwestionuje. Nie ma, nie byłoby takiej osoby, która by miała y, nawet chęć kwestionowania oczywiście dorobku narodow- na, naukowego i dorobku też leczenia pacjentów pana profesora. Nie o to chodzi. Nikt z nas nie jest przeciwko profesorowi Gutkowskiemu. Nikt, proszę państwa. Ja nie znam takiej osoby. Nie znam. A sprawa wyjaśnienia jego zwolnienia jest sprawą, która była rozwiązywana i która, którą była, była próba rozwiązania tej sytuacji przez wiele nawet miesięcy, nawet więcej niż rok. Dlatego jestem przeciw. Uważam, że to nic nie da. Te wszystkie przesłuchania kolejne, kolejne obrażania, kolejne wyciągania tych wszystkich spraw na nowo nic nie dadzą, bo jeżeli to za świeżości nie było możliwe do zrobienia i nie zrobiliście tego państwo, a dlaczego żeście tego nie zrobili? Bo nie było łamania prawa, bo nie było żadnego przekrętu. Bo próbowaliście, proszę państwa, niektórzy, Jacek, na ciebie patrzę, pod to podpinać wiele innych rzeczy, czepiać się czasami różnych słówek.
Proszę Państwa, wszystkie decyzje dotyczące szpitala, spraw robotycznych i nie tylko były podejmowane przez Sejmik Województwa Podkarpackiego, przez państwa, większością głosów. Zostały sprawy, jak już pan marszałek Kruczek powiedział, zgłoszone do wszystkich organów. Do wszystkich. Co się okazuje? Jedno umorzenie, drugie umorzenie, nawet żeśmy o tym nie wiedzieli, u pana Jacka Kotuli, żeśmy to przeczytali na stronie. Być może wszystkie zostaną w ten sposób potraktowane. Wiem również, że pan Jacek ma kilka spraw założonych za pomówienia przez, też o tym sam pisał, przez lekarzy i nie tylko. Proponuję, żeby pan profesor pracował, nie wiem gdzie, niech będzie wykorzystany, ale dojście do, do tego, co państwo chcecie i rozważanie od nowa tych wszystkich rzeczy i przeżywanie tego wszystkiego i poświęcenie kolejnych miesięcy na ten temat uważam po prostu za stratę czasu. Oczywiście będę głosował przeciwko tej uchwale.